<laughs> Bati ostatnio wszystko wygrywa. Także może być ciężko. A wszystko zaczęło się od zamieszek. Z tego co pamiętam, potem zaczął wygrywać Holandię. Counter hit na start. Niewyrwany rzut Shining Wizard. A, zablokowany tutaj. Niespaniszowane. Dół 4. Ach. Tutaj wiele zmarnowanych okazji. I mamy powtórkę Super Akumy. W Londynie bodajże. Wyrwany tutaj Giant Swing. Bardzo ładnie. Spory whiff. Po obu stronach, żaden nieskarany. Tutaj przeskoczył ten Akuma. <laughs> Mamy Tatsu z powietrza. I po jeden. Counter hit low. Tutaj dobra próba ex Shoryukena. Jest launch. Nie ma szans na ścianę. A, counter hit tutaj bardzo niemądrze. Kobe nie schyla tego.
Round 4.
Ajajaj.
Fight.
Znowu, znowu ten low wchodzi i niszczy psychikę. Ja czuję ten psycha damage. Zaryzykował. Opłacało się. Będzie ściana. Pytanie, jak bolesna? A no wcale. Ojej, ale dechy tutaj. Z kosmosu. Dół 3 nieskonfirmowane w nic. Dev, o Jezus Maria, Kobe, nie możesz tak robić. Plecy w dół 4, no. No i zginiesz, chyba że tutaj mógł zrobić Shoryu 2, mógł zrobić TP. Jest to bardzo ciężkie timingowo, aczkolwiek da się. Ale niestety, Kobe tyle rzeczy zepsuł, że aż mnie głowa boli. Ale <laughs> jest jeszcze nadzieja. Jest jeszcze nadzieja, bo bardzo wyrównanie. Gdyby Kobe tak naprawdę nie psuł tego wszystkiego, co mógł zrobić, to no nie jestem pewien, czy Bati by to wygrał. Coś tutaj niepewnie bym powiedział dzisiaj na tego Akumę. Wyjątkowo niepewnie.
No to się często zdarza Frizen właśnie. Mentalność jest bardzo, bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na zwycięstwo, przegraną i tak dalej. A tu widzimy, co się dzieje na czacie. Widać było też, co się dzieje w grze, no. Bardzo, bardzo, bardzo dużo błędów, których tak na co dzień Kobe raczej nie popełnia. Ja sobie w międzyczasie zerknę szybciutko. A, źle ustawiłem wyniki, przepraszam, to jest 1-0 dla Batiego. Zerknę sobie szybko na tabelkę. Czy mamy drugą rundę? W sensie czwartą rundę, jakąś parę? Mamy Frizen Aidyn. Aidyn wygrał z Ketchmarem, z Bloxerem. No kurde. To nieźle poleciał. Heros kontra Jeffrey. Jeffrey wygrał z Shizzlem. Tokis i Simek. Bardzo ciekawe tam pojedynki. Fajnie, fajnie, tylko no Aiden Frizen. Ach, mogłeś trafić lepiej, Aiden, ale no wiesz, no. Ktoś tam go musi zbić, jeżeli ktoś w ogóle. WhyTekken? To ja, to ja. Będzie dobrze. No, today no English because I'm hosting a tournament for only Polish community. So that's why I'm talking in Polish only. Dobra, dobra, już. A Shoryukeny tutaj agresywne. O Jezu, za agresywne. No już bez przesady, Kobe. Ała, ała, ojej. Tutaj poszedł full damage. No znowu wyrównanie, ta runda wygląda bardzo wyrównanie, no. No i Shoryuken. <laughs> Trzy Shoryukeny na rundę. Wszystkie na blok. Nie no, jeden na whiff. Albo dwa nawet whiff na już. Dobra, nieważne. Nie da się wyrwać rzutów na armor. Aczkolwiek nie jestem do końca przekonany, czy tam już nie skancelował tego armora. Jest ściana. Będzie break balkony. Oj, oj, oj. Zamorduję go tutaj. 7 zł liter się pojawi.
Round 3. Fight.
Jest counter hit launcher. FF4 do ściany. Nie dociągnie czymś takim go do ściany. Ma paski. Ma paski. Ojej. Ale mu kopa sprzedał. Wyrwany rzut na 1 plus 2. Świetny tak ze strony Batiego. O Boże, zablokowany tutaj dół 4. Próba kary plaskaczem z powietrza. Oj! Koniec, to będzie koniec. 2-0 dla Batiego. Mam wrażenie, że naprawdę Kobe popełnił dzisiaj więcej błędów. W tym secie popełnił więcej błędów niż przez całe swoje życie.